Najlepsze w warsztatach jest dla mnie to, że mogę chociaż na chwilę poczuć, że jestem jak najbardziej sobą. Oddać w pełni, ofiarować w pełni siebie samego innym, takim jakim jestem. No na pewno jest to dla mnie mega przygoda i która sprawia mi sporo przyjemności, satysfakcji. Cieszę się, że w ogóle wsiadłem do tego pociągu.
Ja ogólnie piszę wiersze. Poprzez sztukę tak w sumie mogę wyrazić też siebie. Najfajniejsze tak w sumie jest, no więc to, że możemy wspólnie spędzić wtedy ten czas. No, mamy tam różne ćwiczenia, ćwiczymy też różne scenki. Właśnie ćwiczy jakąś wymowę też. Ćwiczy nasz oddech, żeby nas lepiej było tak jakby na scenie słychać.
No i ogólnie te ćwiczenia są takie, że się relaksuję też i dobrze się czuję. I dzięki temu już się nie będę wstydzić występować.
Największe wyzwanie to tak w sumie dopiero będzie, jak będziemy to przedstawiali w czerwcu.